Reprezentacja Anglii odesłała Niemców do domu. Gola zdobył nawet Harry Kane. Ukraina wygrywa po bramce w sto dwudziestej pierwszej minucie spotkania. Danielson nakładką zaatakował kolano rywala, że czerwona kartka to i tak najmniejszy wymiar kary. A na sam koniec podsumujemy sobie jedną ósmą euro oraz dokonamy szybkiej analizy ćwierćfinałów. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, no i zapraszam na dzisiejszy film. Wczorajszy film zdobył około stu tysięcy wyświetleń. Jest to rewelacyjny wynik i naprawdę bardzo się cieszę, że ostatnio osiągamy takie wielkie liczby. Dlatego jeżeli jesteście fanami piłki nożnej, to gorąco zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Filmy na tym kanale pojawiają się codziennie, oczywiście o godzinie szóstej rano, a my lecimy po sto osiemdziesiąt tysięcy widzów i brakuje już naprawdę niewiele. Zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem landri sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Chyba nikt nie zaprzeczy, że takiego turnieju jak Euro dwa tysiące dwadzieścia nie chciałby oglądać co najmniej co roku. Jest to zdecydowanie najlepsze, co mogło spotkać każdego fana piłki nożnej. Niespodziewane wyniki, wpadki faworytów, no i oczywiście cudowne bramki. Szalony mecz odbył się dwa dni temu, czyli pojedynek Chorwacji z Hiszpanią. Natomiast reprezentacja Szwajcarii odesłała obecnych mistrzów świata prosto do domu. Wczorajsze emocje może nie były już tak wielkie, ale ich także nie brakowało. To za sprawą reprezentacji Anglii oraz Niemiec w spotkaniu o godzinie osiemnastej oraz Szwecji z Ukrainą, gdzie o awansie decydowała dogrywka. Anglia pokonała Niemców dwa do zera, no i tym samym zrewanżowała się za mundial w roku dwa tysiące dziesiątym, który odbył się w R P A. Wtedy dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku zmierzyli się w jednej ósmej finału, tak samo jak wczoraj. Bramka, którą po uderzeniu z dystansu zdobył Frank Lampard, nie została uznana, pomimo tego, że powtórki pokazały, że gol został zdobyty prawidłowo. Nie było jednak wtedy technologii goal line ani waru. Inaczej jest oczywiście w tym momencie. Wczorajszy mecz Anglicy rozpoczęli naprawdę bardzo defensywnie, no ale jak się potem okazało, to się opłaciło. Nie dali sobie strzelić bramki, nawet pomimo tego, że większość czasu w pierwszej połowie spędzili w defensywie. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy najlepszą okazję na bramkę miał nie kto inny jak Harry Kane, ale i ja dokładnie wiem i wy dokładnie wiecie, czego on nie zrobił. Oczywiście nie zdobył gola, nie wykorzystał sytuacji sam na sam z Manuelem Neuerem, źle przyjął piłkę, ona mu odskoczyła i niemiecki obrońca zdołał zażegnać niebezpieczeństwo. Druga połowa leciała, czas mijał, a bramek nie było. Dobre uderzenie z dystansu oddał Kai Havertz, ale w środek bramki, a to nie zaskoczyło golkipera Evertonu. Niemcy jednak nie spodziewali się tego, co stanie się w ostatnich piętnastu minutach tego spotkania. Sterling dostał podanie od Luke'a Shawa i wyprowadził Anglików na prowadzenie. Po chwili jednak piłkarz Manchesteru City popełnił tragiczny błąd. Stracił piłkę i z kontrą wyszli Niemcy. Sam na sam z Pickfordem stanął Thomas Müller i nie trafił w światło bramki.
Raheem Sterling, który na pewno byłby obwiniany za utratę tej bramki po tym, gdy kolega Lewandowskiego z klubu nie trafił, złapał się za głowę i padł na kolana z niedowierzania. Na pięć minut przed zakończeniem tego meczu stał się kolejny cud. Harry Kane pokonał Manuela Neuera. Tym samym zareflektował się za pudło z pierwszej części tego meczu. Całe Wembley w tym momencie eksplodowało, a radość kibiców na trybunach była po prostu nieziemska. A pokonanie reprezentacji Niemiec, która jak dokładnie wiemy zawsze zachodziła im za skórę, na pewno cieszy podwójnie. Dokładnie zdajemy sobie sprawę z tego, że drużynę narodową Niemiec obejmie Hansi Flick, który jeszcze do niedawna prowadził Bayern Monachium. Jednak w planach na budowanie reprezentacji nie może już uwzględnić Toniego Kroosa. Zdecydował się on na zakończenie kariery reprezentacyjnej. Co prawda jak na razie jest to tylko informacja podana przez dziennikarzy Bilda, ale oni przekonują, że sam piłkarz oficjalnie poinformuje o tym za kilka dni. Jeżeli jest to prawda, to w tym momencie piłkarz Realu Madryt zasługuje na wielkie brawa. Dla swojej ojczyzny zagrał w stu sześciu spotkaniach, trafił siedemnaście razy do siatki rywali, a przy dziewiętnastu golach asystował. Pamiętajmy jednak o tym, że asystowanie, no a tym bardziej zdobywanie bramek, nie było jego główną profesją na murawie. Zazwyczaj trener Joachim Löw powierzał mu zadania bardziej defensywne. W roku dwa tysiące czternastym zdobył to, co marzy się większości. Został mistrzem świata. Mecz pomiędzy Ukrainą a Szwecją nie wydawał się być jakoś mega interesujący, jednak to zmieniło się z chwilą rozpoczęcia tego spotkania. Pierwsze czterdzieści pięć minut było wyrównane, a to potwierdzał także wynik tego meczu, czyli po jeden. Cudowną bramkę dla Ukrainy zdobył Zinchenko. Uderzył z woleja i choć trafił w bramkarza, to siła tego uderzenia przełamała jego dłonie i piłka zatrzepotała w siatce. Jednak na kilka minut przed upływem pierwszej części meczu Forsberg dał wyrównanie. Oni mieli jednak trochę szczęścia, gdyż gol padł po rykoszecie. W drugiej połowie mecz się otworzył, były ładne interwencje bramkarzy, obijanie konstrukcji bramki przez obie ekipy, a jedyne czego brakowało to oczywiście bramek. Czekała nas dogrywka, o niej powiemy za chwilę, bo najpierw musimy powiedzieć o tym pacanie ze Szwecji, który brutalnie zaatakował rywala. Dokładnie to chodzi o Marcusa Danielsona, bo tak on się nazywa. Nakładką i do tego na maksa wyprostowaną nogą wjechał w kolano Artema Besiedina. Za to, co zrobił, czerwona kartka to i tak najmniejszy wymiar kary. Uważam, że UEFA za takie zachowanie piłkarzy powinna dodatkowo karać. Trzeba mieć naprawdę siano w głowie, dopuszczając się takiego czegoś. Brakuje po prostu słów na opisanie tego, co on odwalił. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że po obejrzeniu czerwonego kartonika on miał jeszcze czelność protestować i kłócić się z arbitrem. Jego koledzy to sami powinni odprowadzić go do szatni, bo gra z nim jest po prostu wstydem. Ja myślałem, że swego czasu to brutalny był Pepe, no ale przy tym, co wczoraj zrobił Danielson, Pepe jest aniołkiem. Najgorsze jest to, że zrobił krzywdę rywalowi i to bardzo poważną. Andriy Szewczenko, czyli trener Ukrainy, po meczu powiedział, że nie wiedzą w tym momencie, jak bardzo poważny jest ten uraz, ale mają nadzieję, że oczywiście szybko wróci do zdrowia. Besedin o dziwo nie został zniesiony na noszach, a przy pomocy lekarzy samemu opuścił boisko. Być może działała jeszcze adrenalina i nie czuł mocno tego bólu. Wracając jednak do tej dogrywki, to idealnym stwierdzeniem może być powiedzenie karma wraca. Szwedzi przegrali mecz w ostatnich chwilach tego spotkania. W sto dwudziestej pierwszej minucie dośrodkowanie w pole karne posłał Zinchenko, a Dovbyka zdobył być może najważniejszego gola w swojej karierze.
Ukrainie to ta wygrana się należała, a szczególnie po tym, co odwalił Danielson. Okazało się jednak, że on po tym meczu troszeczkę zmądrzał i udał się do szatni Ukrainy przeprosić Besedina. Dobrze przyjął moje przeprosiny, to jednak nie była długa pogawędka. Naprawdę nie chciałem zrobić mu krzywdy. Wydaje się, że wątpliwości co do słuszności czerwonej kartki nie miał także trener Szwedów, który po meczu powiedział tak. To był bardzo doświadczony sędzia. Ja nie widziałem tej sytuacji, ale wydaje mi się, że czerwona była oczywista. Moi koledzy z trybun powiedzieli mi to samo. Oby Artem Besedin szybko powrócił do sił, no ale po tym jak rywal prawie urwał mu nogę, może być o to naprawdę ciężko. A jak podsumujemy sobie jedną ósmą finału Euro? Jeżeli jednym słowem, to chyba tylko niespodzianka. Po pierwsze to Czechy wyeliminowały Holendrów, to samo Szwajcaria zrobiła z Francją. W każdym razie poznaliśmy już wszystkie narodowości, które zagrają w ćwierćfinale Euro dwa tysiące dwudziestego. One zaplanowane są na drugiego i trzeciego lipca, czyli odbędą się już w ten piątek i w tą sobotę. drugiego lipca o godzinie osiemnastej Szwajcaria zagra z Hiszpanią. Ten mecz również może być zaskoczeniem, gdyż Hiszpanie na pewno muszą poprawić swoją grę w defensywie. Jednak jeżeli wyciągnęli wnioski ze swojego pojedynku z Chorwacją, a do tego przeanalizowali porażkę Francuzów, to powinni odesłać Szwajcarów do domu. Tego samego dnia, ale o godzinie dwudziestej pierwszej zobaczymy mecz Belgia-Włochy. Dwie świetne ekipy powalczą o awans do półfinału. Belgowie jednak do domu odesłali już Portugalię, czyli jednego z pretendenta do wygrania tytułu, a Włochy zmierzyły się z Austrią i to oznacza, że nie mieli jeszcze prawdziwego testu. Jednak jeżeli pokonają Belgów, to staną o krok od półfinału. Dzień później, trzeciego lipca, Czechy, które odesłały do domu Holandię, zagrają z Danią. Oni grają na pewno z myślą o Eriksenie i to może ich ponieść. Nie ma go na boisku, ale paradoksalnie to on może mieć największy wpływ na osiągnięcie sukcesu. Faworytem jednak powinna być reprezentacja Czech, która nie miała łatwych rywali już na etapie fazy grupowej. O godzinie dwudziestej pierwszej mecz Ukraina-Anglia. Pomimo tego, że Ukraina wczoraj awansowała, to z oczywistych względów nie będzie faworytem tego pojedynku. Po pierwsze to przegrywają indywidualnie praktycznie na każdej pozycji. Po drugie ten turniej dużo już ich kosztował, a wczoraj kilku piłkarzy miało problemy zdrowotne. A po trzecie to Anglia w końcu chce osiągnąć coś wielkiego i kiedy będzie lepsza okazja, jak nie teraz. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. No i oczywiście przypominam o konkursie, który trwa do dziesiątego lipca i organizowany jest wspólnie z Diablo Chairs. Tam do wygrania macie między innymi fotele od Diablo, czy do wygrania jest nawet konsola do gier Xbox. Szczegóły tego konkursu znajdują się tam na dole w opisie tego filmu. Dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!